Cześć wszystkim, przy mikrofonie torzes.
Jachu.
A to jest Battlefield 3, kooperacja, misja piąta, atak i ucieczka.
Ja się schowam za wazą. O shit.
Ale mnie tam tym flashem rozwalili.
Jak ja tam stałem ostatnio, to też dostałem mocno.
Granat.
O, PDWR. Gdzie to było? Gdzie jest PDW? O, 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 o. Jest.
Są tu jeszcze jacyś? Masz kogoś?
U mnie nikt. O, tu jest. A, już nie żyje. Tu ktoś? Nikt. Dobra, co on miał za broń?
Dobra, Jachu, robimy to szybko. Idziemy, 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 idziemy.
4, 3. Ja cię będę osłaniał na odległość.
Shit.
No, tam jeszcze ktoś był. Czekaj. O, ten mi to...
Dawaj, bo ja już tam ledwo dyszam.
Jeden. Drugi. Dobra, bo oni mnie tu denerwują mnie wszyscy.
Fuck. Ach. Dawaj.
Już biegnę. Dobra, są. Nie trzy. Shit, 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 shit. Dobra.
Dobra, daję ci zaporówkę. A, shit, snajperzy.
No właśnie mówię, trzeba ich rozwalać na początku już. Dobra, zaliczył. Headshota przecież zaliczył.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Tu już jest czysto.
No nie ma. Przecież ja zostaję, zaraz zginę od nich wszystkich.
No to chodź, biegnij tutaj, bo tych snajperów to tam nie załatwiaj.
Czekaj. Mam mało życia.
Ja ci dam zaporówkę. Czekaj, dawaj, już.
Dobra, amunicja potrzebna.
Okej.
Pilnie.
Jesteśmy bezpieczni, idziemy dalej.
Czekaj. Pistolet jeszcze sobie przeładuję, okej. Co to jest? UMP.
Shit. Ale dostaję tu, ja pierdzielę. Cały ogień się na mnie koncentruje. W dół.
Bo mnie nie widzą. Ale ładnie padł. Heh.
Dobra, flankuj ich tam.
Już zaflankowałem czterech. Czekaj, gra.
Oj, uważaj! Co to kurde tak nawalał?
Ten. Ten, co właśnie zginął. I tam jeszcze ktoś jest u góry chyba.
Wyjdę na wabia.
No dobra, nikogo.
Okej, może tu mają jakiegoś AEK? Nie.
O, tu leżał. Gdzieś. Tu jest, patrz.
Czy tam RPK? Czekaj, RPK mój.
Tu bierz go.
O, weź tego DAD.
Nie, ja sobie wezmę tego dat, tam jest, już leży jakiś.
Aha. No to spoko. Lecimy!
C4 by się przydała.
Ja.
No i nie mogę podnieść broni, muszę czekać na ciebie. Czekaj, nie otwieraj jeszcze tych drzwi.
No wiem, nie mogę nawet.
Tu gdzieś leżał dad. Tu jest. Dobra, do wszystkiego ammo. Tego się sobie przeładuję. Nie mogę? Dobra. Okej.
Ale mam fajny wygaszacz ekranu.
Otwieram.
Uwaga na okna!
Dobra, dwóch padło.
Kurde, ale już, po prostu od razu, nie? Rzeźnia numer 150.
Po lewej tam gdzieś. Tu jest.
Ja, po prawej też są.
Shotgunista.
Granat.
Za mną? Przede mną. Oj. Spokojnie, żyję. To stąd jeszcze tam.
Tu jest jeszcze jeden gdzieś przed nami. Przynajmniej był. To ty tak nawalasz?
Tak.
Jest jeszcze jeden tutaj.
Czekaj. 6, 7, 8.
Kurde.
Mam.
Jest tak ciemno.
Gdzie jesteś, stary? Gdzie jesteś? Ja tu nikogo nie widzę.
Dobra, już nikogo nie ma, chodź.
Dobra. Tylko pójdę po ammo. Tak, bo muszę.
Dobra.
Dobra, mam.
To ja zajmuję już pozycję przy drzwiach.
Tych pierwszych? A nie, tych drugich.
Nie, przy tych drugich.
Dobra. W ogóle
Dobra, jazda, jazda.
tym razem mnie nikt nie zjechał z noża od razu.
To właśnie dobrze, bo ja też się od razu do tyłu. A może ja przyjdę też do góry?
No w sumie.
Ja pobiegnę do ciebie i będzie śmiesznie.
Dobra.
No już, ładny karabin masz, ja wiem, bardzo ładny. Wchodzimy.
Dobra, i do tyłu, do tyłu.
Ej, no zjechał mnie z noża, frajer głupi.
Słyszałem to nawet. Nawet u góry.
Ale ja się wycofywałem, to dawaj, na dół.
Czekaj, pójść do ciebie?
Tak.
Dobra. Spokojnie, panowie. Przecież się nie pali. I chodź na górę.
Jest jeden, jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Kurde, znowu mnie z noża pociągnął, frajer.
Spoko, już go nie ma.
Co oni mają z mordą w ogóle?
Z nożami. Dobra. I chodź na górę.
Dobra, idziemy.
Tu są jacyś idioci jeszcze po prawej stronie w ogóle.
Shit, shit, shit. Dobra, osłaniam ci tyły. Właśnie.
Dobra. Tam z góry są.
No ja widzę właśnie.
A, shit. Rozwalili mnie.
Wiem, ja też już jestem na skraju.
To czekaj, ja do ciebie... Aha, nie podejdę, bo to są schody. Chociaż ty, podejdę.
Czekaj, czekaj, jestem, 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 jestem.
Weź mnie napraw. Dobra, jeden dostał headshota.
Dobra, nie ruszaj się teraz. Nie ruszaj się. Dobra.
Nie, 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 leż. Dobrze.
Ja im rzucę tu parę granatów, niech się odławią, kuźwa.
Właśnie, w sumie granaty. Macie z shotguna wszyscy.
No z shotguna na taką odległość to ty mi gówno zrobisz.
Co ty, to jest dobry shotgun. Celny.
Shit, no. Ah.
Co?
Dawaj, chodź tu.
Nie żyjesz?
No.
Nie liczysz. Co ja chciałem powiedzieć?
Chyba są tam jeszcze po prawej, co, czy nie?
No tam jeden chyba został. Dobra, macie... O, tu. Granat. Tam jeszcze bieg jakiś. Szmaciarz. Tam coś się rusza. Oj. A to krzesła tylko się ruszają.
Ale im zrobiłem rzeźnię. Głupi frajerzy.
Dobra. Gdzie kto?
No, chcecie się bić, kurde?
Tam kto jeszcze? Koksi.
Gdzie?
Już chyba nie koksi.
Jeszcze jestem.
Mam latarkę w shotgunie? Patrz to. <laughs>
Dobra, schodzimy na dół, co?
Dobra. No. Najwyższy czas.
Tam jeszcze jest jakiś jeden, mi się wydaje. Jest! Właśnie od niego dostałem.
Dwóch. Trzech, czterech, pięciu.
Dobra, daj mi zaporówkę.
Spokojnie, póki co nie żyją.
Rychu, ja zaporówka. Uważaj. Dobra, prawa czysta.
Spokojnie. U mnie póki co też czysto.
Ale rzeźnia. A, ja lubię takie rzeźnie. Hehehe.
Dobra.
Dobra.
Ej.
Dawaj, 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 wchodź, bo tutaj jest...
Czekaj, bo ja gdzieś wszedłem do jakiejś łazienki. Ej, dobra ty. Patrz, gdzie ja jestem teraz. Wbijaj do mnie.
Dobra, to jest już chyba czysto, wiesz? Prawie.
Być może.
Teraz.
Tam jeszcze po bokach chyba byli.
Muzyka przestała grać, stary, to nie ma. Czysto musi być. Kurde, ale fajnie, że coś widzę w ogóle.
W kiblach trzeba. Właśnie ja też. Jej. Zapas amunicji, to tu się coś będzie działo.
O, na pewno. Kto ci tak tam ciśnie?
No tu było trzech ludzi. Za nami. Aha, to od ciebie dostawałem.
Ode mnie? Możesz dostać ode mnie?
No ty też, patrz.
Dobra, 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 wystarczy.
No tylko raz ci strzeliłem z shotguna.
A już mi się czerwony ekran zrobił.
Tak?
Tak.
Spokojnie, tak bym cię naprawił w razie czego.
Dobra, idziemy na dół, tak? Teraz czy co?
Czekaj, może oni mieli jakieś fajne bronie? PDWR? Bez sensu.
Nie, którędy, fuck. A to tędy, dobra.
Tu. Uważaj na rogi.
Mhm. Czysto?
Uważaj na zawory. Ty, a tu nie powinniśmy zaworów z gazem jakiś zrobić? Tak mi się kojarzy jakoś.
Nie, chyba nie. Dobra, chodź, garaż widzę.
Czekaj na mnie. No dobra.
Czekam, czekam.
Jesteśmy.
Transport, wsiadamy, szybko!
O!
Kierujesz?
Tak.
Ale fajna muza arabska.
Ej, co jest? No, zawiesiliśmy się.
Jedź, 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 weź na trzecioosobową.
Jestem na trzecioosobowym.
A.
Ale super szybki samochód.
O kurde, RPG.
Spoko. Tylko strzelaj, nie?
Tak, tak. A to jakiś, ten, francuski rap.
No.
Jak w tym. W 13 dzielnicy.
No.
Jazda naprzód!
Yeah.
Dobrze.
Dzięki bardzo za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Cześć.